Dzień dobry.
Cześć i czołem.
Piotrek, dzisiaj w takich samych koszulach, tak się złożyło.
Tomek.
Czasami się tak zdarza, że po prostu jak kobiety przyjdziemy identycznie ubrani, ale to jest po prostu helikon.
Ale nie drapiemy się jak koty.
Nie, nie, po prostu, o, masz taką samą koszulę jak ja.
Jak możesz, jak możesz. No po prostu możemy, tak? Zdarzyło się.
Możemy, faceci mogą, nie? I nie drapiemy się dokładnie. A dzisiaj tak naprawdę będzie odcinek na temat, jak zagrzać się zimą, czyli produkty w naszej ofercie ogrzewacze.
Ogrzewacze.
Ostatnio na naszym kanale pojawiło się dosyć dużo materiałów o strzelectwie, czyli temat Piotra. Dzisiaj temat outdoorowy, czyli mój temat, czyli sposoby na rozgrzanie się w terenie. Najprościej wziąć kobietę do lasu, przytulić się, rozgrzać się i mamy sposób załatwiony.
Mężczyźni są na tak.
Tak, ale niestety tak nie jest.
Nie zawsze przynajmniej.
Dokładnie. Zresztą śpiwory są jednoosobowe. Najczęściej, bo dwuosobowe po prostu oczywiście można je złączyć. No, ale dobra, omijmy temat kobiet. Są inne sposoby, chociażby alkohol, który odradzamy.
No chyba tak, no alkohol ma tyle dobrego, co i tyle złego, że się tak wyrażę, czyli w małych ilościach jest i tylko to.
Oczywiście w małych ilościach na pewno podniesie morale i zdecydowanie chwilowo rozgrzeje nasz organizm, ale to jest po prostu złudne. W przypadku, kiedy na przykład nocujemy w terenie, w warunkach zimowych lub późno jesiennych, gdzie temperatura sięga tak naprawdę blisko zera, czasami może być taka sytuacja, że nawet najlepszy sprzęt, czyli dobry śpiwór, dobry namiot, czy też dobry hamak z otulem, będzie powodował, że jest nam zimno.
Także odradzamy.
Jest to kilka czynników na to ma, ma wpływ. Przede wszystkim e, jak się położymy, w jakim stanie, czy jesteśmy rozgrzani, pojedzeni i w ogóle, i w ogóle, czy używamy dokładnie.
Czy właśnie, czy wypoczęci, czy zmęczeni. I tutaj z pomocą przychodzą takie małe dodatki, które, których jest kilka rodzajów, tak? I może
Ja często bardzo używam i używam je prywatnie i jestem z nich naprawdę bardzo zadowolony. Najczęstszym rozwiązaniem, jakiego ja używam podczas noclegów w lesie, podczas mojego bushcraftu, to są ogrzewacze żelowe. Nazwa żelowe to są oczywiście potoczna nazwa, jest to roztwór soli, dobrze mówię?
potocznie. Tak, roztwór przesycony, czyli po prostu sól, która po wyniku inicjacji wydziela ciepło. Ten roztwór twardnieje, tworząc taką jednolitą, jednolitą bryłę.
Zresztą zaraz Wam to zaprezentujemy, jak to działa. Mamy w środku taką blaszkę, która po przełamaniu yy, wywołuje reakcję chemiczną.
I on wystarczy zgiąć po prostu.
Dokładnie, i ogrzewacz zaczyna nam wydzielać ciepło. Słuchajcie, jeżeli chodzi o taki ogrzewacz, tak naprawdę zaraz po przełamaniu blaszki ogrzewacz natychmiastowo działa.
Natychmiastowo działa.
No czas pracy
Jest zależny od producenta i od tak naprawdę od modelu. Zazwyczaj wynosi od, kilka, od kilkunastu do dwóch, trzech godzin.
dwie godziny, myślę, że spokojnie potrafi ogrzać organizm. Gdzie stosuję taki ogrzewacz? Wkładam się do śpiwora, jeden rzucam sobie w nogi, bo wtedy sobie ładnie przy, tak, stopy kładę na tym ogrzewaczu.
Stopy, tak jest.
Wiadomo, jak ogrzewam stopy, komfort naprawdę o dużo, dużo, dużo więcej Mój komfort po prostu o dużo więcej jest odczuwalny, ciepła, tak? Bo jednak jak się nogi przeziębi, to jest nam zimno.
I drugi, i drugi na serduszko, tak?
O, oczywiście, dokładnie, na serduszko, żeby było mi ciepło na sercu, jak nie ma mojej żony ze mną.
Na splot tutaj. Tak jest.
<laughs> Ale tak na poważnie ogrzewamy po prostu naszą pompkę, żeby krew była cieplejsza i żeby nam szybciej to ciepło rozprowadziło po organizmie.
Dobrze. Jakie są zalety takiego ogrzewacza?
Przede wszystkim ten ogrzewacz jest wielokrotnego użytku.
I tutaj częste pytania padają, no, no dobrze, co, co z tym zrobić potem, jak on stwardnieje i przestaje, przestaje grzać? No nic prostszego, jak go wygotować, tak?
Dokładnie. Przychodzimy do domu, gotujemy, wrzucamy go do wrzątku, gotujemy przez dziesięć piętnaście minut.
I tutaj podpowiemy takie małe, praktyczne rozwiązanie, żeby ten, to tworzywo nie miało kontaktu z gorącą stalą. Ja zazwyczaj wkładam ściereczkę, gazy, cokolwiek.
Dokładnie, tak.
Proste rozwiązanie działa.
Przyznam Wam się szczerze, że miałem taką sytuację, ja ten ogrzewacz no, używam bardzo często.
Może pokaż, jak on działa.
No już pokazujemy. Jak widzicie, ogrzewacz żelowy prezentuje się w ten oto sposób. W środku mamy blaszkę. Tą blaszkę należy, należy po prostu złamać i następuje reakcja chemiczna, co dokładnie widzicie. Ja już w tej chwili czuję dosyć duże ciepło, więc tak jak wcześniej wspominaliśmy, od razu ogrzewacz wydziela ciepło. On się zaraz cały nam tutaj zapełni. W ten oto sposób. Piotrze, dotknij.
Przyjemne ciepło.
Przyjemne ciepło. No i taki ogrzewacz tak naprawdę możemy sobie rzucić do śpiwora, położyć na tym stópki. Stópki spokojnie nam ogrzeje. Tak samo jak wcześniej wspominaliśmy, mo- możemy to po prostu położyć na klatce piersiowej, też będzie nam o dużo, dużo cieplej. Oczywiście tak samo służy to po prostu do ogrzewania rąk, kiedy nie mamy rękawiczki. Niestety ten ogrzewacz jest na tyle duży, że nie jesteśmy w stanie włożyć tego ogrzewacza chociażby do rękawic. E, widzieliście na materiale, jak działa ogrzewacz żelowy. Teraz przyszedł, czujesz?
Ja czuję. Ja nawet czuję, oj tak.
E, teraz przyszedł czas, żeby Wam zaprezentować ogrzewacz chemiczny. Ogrzewacz chemiczny jest jednokrotnego użytku i to go właśnie różni od tego, że jest przede wszystkim tańszy od ogrzewacza żelowego.
Jest zazwyczaj mniejszy, tak?
Dokładnie. Duży plus za to, że właśnie po odpaleniu takiego ogrzewacza jesteśmy w stanie ten ogrzewacz włożyć chociażby do rękawiczki.
Aha.
Tak. I tak naprawdę, wiesz, no tego dużego nie włożymy, tak? Takiego dużego niestety nie włożymy, ale ten malutki spokojnie włożymy do rękawiczki, będzie nas grzał. Ehm, niestety po odpaleniu, bo żeby odpalić ogrzewacz chemiczny, otwieramy go z opakowania.
Z, tylko z tej torebki wystarczy otworzyć, z tego co pamiętam.
Dokładnie, w przypadku, gdy go tworzymy, następuje reakcja z powietrzem i ogrzewacz zaczyna grzać.
Ale można ją zatrzymać. Teoretycznie można ją zatrzymać, zamykając, zamykając ogrzewacz w szczelnej torebce strunowej po jakimś czasie.
Wiesz co, nie, nie wiem, nie słyszałem, nie testowałem.
Ok.
Ale jak wy wiecie, czy tak można zrobić, napiszcie nam w komentarzu, bo tak naprawdę bardzo ciekawa informacja. E, ogrzewacz jednorazowy, tak jak wcześniej Wam wspomniałem, e, cenowo oczywiście będzie dużo, dużo tańszy. To jest taki, można powiedzieć, backup. Ja,
Jest wykonany teoretycznie z naturalnych surowców, bo tutaj między innymi w składzie mamy sól kuchenną, wodę, żelazo i jeszcze jakiś wermikulit, tajemniczą, tajemniczy tlenek glinu bodajże. Trochę, trochę magii jest, natomiast jest to teoretycznie produkt naturalny.
jeżeli chodzi o ogrzewacz chemiczny, w, niestety musimy poczekać na reakcję chemiczną, która po otwarciu nastąpi i ten po, kilka, po kilkunastu minutach dopiero ten ogrzewacz zacznie nam wydzielać ciepło.
Po kilkunastu minutach?
W przy-, w przeciwieństwie do żelowego, gdzie to ciepło było od razu odczuwalne.
Aha, no tak.
Tak, tutaj niestety musimy troszkę poczekać.
Aktywacja była natychmiastowa.
Też często stosuję na przykład podczas spania w śpiworze, wrzucam sobie do śpiwora, żeby mi rozgrzało śpiwór, ewentualnie po prostu do skarpetki wkładam.
Takim podgrzewaczem podgrzejesz jedzenie?
Nie.
Bo wojskowym podgrzewaczem chemicznym da się podgrzewać jedzenie, tak?
Tak, niestety za niskie temperatury tutaj, dokładnie, po, nie jesteś w stanie podgrzać, to służy głównie do podgrzewania ciała.
Za niskie temperatury. Okej.
To co, testujemy, sprawdzamy, otwieramy.
Pewno, że tak.
Słuchajcie, Piotr jedna sztuka, ja druga, otwieramy w ten sposób.
Jest otwarcie wygodne, więc możemy sobie łatwo, łatwo.
Tak wygląda ten ogrzewacz.
Już łapie powietrze, więc teoretycznie następuje jego aktywacja.
I teraz męskim ruchem.
Mnie się to kojarzy z saszetką na przeziębienie, którą niestety muszę brać.
No, czujesz ciepło? No nie czujesz, nie ma szans.
Jeszcze, jeszcze nie, jeszcze nie.
piętnaście minut, około piętnastu minut musimy poczekać, żeby ten ogrzewacz po prostu nam zaczął działać.
Musimy poczekać. Okej, czekamy zatem.
Ale tak samo będzie skutecznie grzał jak ogrzewacz żelowy.
Okej, w międzyczasie, zanim, zanim ogrzewacz zacznie działać, może przejdziemy, omówimy kolejny.
My omówimy następne produkty. Ogrzewacz żelowy mamy omówiony, chemiczny czekamy, aż nam się rozgrzeje, a to w międzyczasie nagramy Wam na temat ogrzewaczy.
Katalitycznych.
Dokładnie, mamy dwa rozwiązania, benzynowe i węglowe w naszej ofercie sklepu kolba kropka p l.
Hmm, zaczynamy od węglówki.
Bardzo proszę.
Cóż, jest to chyba stosunkowo proste rozwiązanie. Mamy, mamy kawałek węgla, który wystarczy rozpalić, tak, żeby on zaczął żarzyć.
Tak, dokładnie.
Wkładamy go do wcześniej przygotowanej, do specjalnej puszki z taką warstwą termoizolującą. I tak przygotowany żarnik, bo tak można to określić, zamykamy, wkładamy sobie podobnie jak wcześniejszy ogrzewacz żelowy, tam gdzie chcemy mieć ciepło, tak?
Wkładamy jeszcze do woreczka. Jaki jest minus takiego ogrzewacza?
Szczerze. No przede wszystkim to, że musimy mieć zapasowe wkłady, tak?
Mhm.
Jest to minus i plus, natomiast wydaje mi się, że to będzie działało znacznie dłużej.
Będzie to, to jest plus, będzie działał znacznie dłużej, ale jeszcze jaki minus nasuwa Ci się do głowy lub nie?
Mm, nie wiem.
Zapach.
Okej, to tego, tego nie wziąłem pod uwagę.
Zapach. Niestety po odpaleniu takiego ogrzewacza będziemy czuć spalony węgiel. W przypadku ogrzewaczy benzynowych tak samo będziemy czuć spaloną, spalone paliwo.
No ponoć najlepszy jest zapach napalmu o poranku, więc mężczyznom to nie powinno przeszkadzać, ale
I, i w, w tym wypadku na przykład ja bałbym się wrzucić to do śpiwora. Hmm? Ale na przykład jeżeli jestem wędkarzem, e, łowię sobie ryby gdzieś w zimę, jak najbardziej mi to nie przeszkadza, jestem na świeżym powietrzu, mogę sobie ogrzać ręce.
no jest to, jest to argument. Zakładam właśnie, że na świeżym powietrzu to się rozejdzie, że tak powiem, nie będzie aż tak tego, nie będzie to odczuwalne.
Oczywiście, że tak, dokładnie.
Cóż Tomek, może, może zaprezentujemy.
No jasne, jaramy to, nie?
Tutaj jeszcze, tutaj jeszcze warto może pod, podpowiedzieć, że w momencie, kiedy rozpalimy, podpalimy ten żarnik z dwóch stron, ta, ta temperatura będzie chyba znacznie wyższa, tak, bo będzie się paliło po prostu w dwóch miejscach.
Poza tym tak naprawdę możemy sobie ten węgielek dawkować. Jak przełamiemy go na pół, może to zrobimy, co?
Przełamać na pół, po prostu. Nie ma sprawy.
Bardzo proszę, bierzemy sobie o...
Będzie krótszy czas, czas, czas działania, po prostu.
Tak, ale możemy sobie po prostu zaoszczędzić, po pierwsze, a po drugie po prostu, no czas pracy będzie krótszy, kładziemy sobie go o, w ten sposób, podpalamy z jednej, z drugiej strony, zamykamy i czekamy, aż nam się ten rozgrzewacz odpowiednio rozgrzeje.
Ok, działamy. Zapalniczka, wkład węglowy.
Czuję zapach?
Czuję, faktycznie ten zapach jest odczuwalny.
Mhm.
Spróbujemy jeszcze rozpalić go z drugiej strony. Wkład jest przygotowany, zamykamy i czekamy około pięciu minut, żeby to się zaczęło, to ciepło zaczęło się równomiernie rozchodzić po całej puszce. Taką puszkę możemy dodatkowo zabezpieczyć, wkładając ją do woreczka. Zapobiegnie to oczywiście przypadkowemu otwarciu puszki. I cóż, i podobnie jak ogrzewacz żelowy, umieszczamy w tym miejscu, w którym chcemy mieć ciepło, czyli to będą, czy to będzie kieszeń kurtki, splot.
Ogrzewacz węglowy nam już pracuje. On oczywiście potrzebuje chwilę czasu, żeby rozgrzał całe pudełeczko, więc to nie jest błyskawiczne.
I też, tak, także tutaj też jest kilka albo kilkanaście nawet minut potrzeba. Zapach jest odczuwalny, to na co zwróciłeś Tomasz uwagę. I ja troszeczkę się dystansuję do tego, co mówisz, że bałbyś się wkładać coś, co jest rozpalone do śpiwora, Ale masz, masz prawo, tak? Każdy wybiera, jest kilka rozwiązań, wybieramy.
No tak, bo nie mam nad tym kontroli. Jeżeli, wiesz, wchodzę do śpiwora, to wchodzę po to, żeby spać.
No tak, tutaj nie masz, nie masz możliwości.
Więc ja mogą być różne sytuacje po prostu z ogniem w śpiworze, więc tak, dokładnie, jeżeli po prostu bym leżał sobie tylko, nie ma problemu, tak, bo widzę, że coś jest nie tak, wyciągam, jakoś reaguję.
Jasne.
No ale podczas snu raczej bym takiego rozwiązania nie stosował, wolałbym ogrzewacze żelowe lub chemiczne.
Do ogrzewacza węglowego potrzebne nam są dwie rzeczy. Zapalniczka oraz wkłady, tak?
Tak, dokładnie.
Czyli tutaj mamy dwie rzeczy eksploatacyjne. Zapalniczkę zazwyczaj mamy ze sobą w terenie lub źródło ognia. Yy, wkłady musimy niestety zakupić.
dwanaście sztuk wkładów oczywiście dostępne tak samo są w naszej ofercie. Tak. I przyszedł czas tak naprawdę chyba na ostatni ogrzewacz, który jest ogrzewaczem benzynowym. Mhm. Jest bardzo podobnym z ogrzewaczem, jeżeli chodzi o zakres działania jak ogrzewacz węglowy, tylko mamy inne paliwo.
Tylko tutaj mamy do czynienia z innym paliwem, czyli benzyną po prostu.
Mhm. Dokładnie. Ogrzewacz prezentuje się w taki oto sposób.
Taka przerośnięta zapalniczka benzynowa.
Tak samo posiadamy do tego etui. Oczywiście tak samo będzie wydzielał zapach, trochę inny oczywiście od palonego drewna.
Jasne.
Będzie to po prostu palona benzyna. Jak znacie zapach zapalniczki Zippo, no to tak to będzie właśnie ee, czas działania.
Czas działania, czas działania. Tomasz, czas działania.
Jeżeli chodzi o czas działania, to tak naprawdę zależy wszystko, ile wlejemy do środka paliwa.
Porównywamy. Benzynę wlejemy.
Ale mogę śmiało powiedzieć, że około sześciu godzin na jednym zalaniu taki y, ogrzewacz benzynowy będzie nam działał.
I tutaj też mamy do czynienia, że tak powiem, z elementami eksploatacyjnymi. Te żarniki po jakimś czasie ulegają wypaleniu.
Tak, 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 tak.
Może najpierw omówmy po, pokrótce konstrukcję takiego ogrzewacza.
Dobrze zauważyłeś, że tak naprawdę ogrzewacz jest podobny do dużej zapalniczki.
Po prostu.
Dokładnie. I działanie właściwie jest takie same.
Takie samo.
Mamy zbiorniczek na paliwo, w środku jest po prostu taka watolina, wata, można to tak nazwać.
Jakkolwiek go nazwiemy.
No i żarnik. Żarnik jest rzeczą eksploatacyjną, więc raz na jakiś czas będziemy musieli go po prostu wymienić.
On się z czasem będzie wypalał, co będzie oczywiście widoczne.
Tak, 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 dokładnie. Ja sobie go zdejmę. Ogrzewacz benzynowy. Tak jak wspominaliśmy, w środku jest wata, mamy przygotowana, przygotowaną już benzynę, więc zalewamy. Oczywiście nie możemy zalać tak, żeby ta wata pływała w tej benzynie, no ale po prostu musi być mocno nasączona. Powiedzmy, że tyle wystarczy. Oczywiście, oczywiście w celach prezentacji. E, żarnik prezentuje się w ten oto sposób. Zakładamy żarnik. Dobrze też. Kilka kropel na początek, na start nowego ogrzewacza. Zwilżyć ten żarnik. No i producent tak samo zaleca, żeby o, w taki oto sposób tą benzynę przemieścić na żarnik. No i co? No i próbujemy. Bierzemy zapalniczkę.
Już się żarzy. Zakł- zakładamy do środka. Mamy tutaj wloty powietrza, więc
I zapach jest od razu odczuwalny.
dokładnie, tak jak wspomniałem, że no niestety jedynym minusem właśnie takich ogrzewaczy jest zapach. No, będzie to odczuwalne, więc w przypadku na przykład, kiedy będziemy używać to e, podczas transportu komunikacją miejską, gdzie stoimy gdzieś na przystanku, jest nam po prostu zimno i odpalamy taki ogrzewacz, no to w autobusie niestety inni użytkownicy komunikacji zdecydowanie ten zapach poczują. No niestety tak jest. No a już czuję, że powoli ten ogrzewacz się nagrzewa. Wkładam go oczywiście do etui. Mogę sobie włożyć go do kieszeni, trzymać w łapkach. Oczywiście on chwilę potrzebuje, żeby się rozgrzać. I tyle. Też bardzo fajne rozwiązanie. A teraz zastanowimy się, dla kogo te ogrzewacze są. Zaprezentowaliśmy Wam wszystkie nasze ogrzewacze, które są dostępne w sklepie kolba kropka p l. I teraz, Piotrze, pytanie. Jaki do czego byś wybrał Ty? Na przykład jesteś wędkarzem, to który byś wybrał?
Słuchaj, biorąc pod uwagę długość pracy, uważam, że e, pomimo dodatkowych kosztów, że tak powiem, związanych z eksploatacją, wziąłbym węglówkę lub benzynówkę.
Mhm.
Ja miałbym większe chyba zaufanie do benzynówki, aczkolwiek to jest tylko i wyłącznie subiektywna, to jest subiektywna oczywiście ocena.
No ta benzynówka naprawdę już nam się fajnie rozgrzała.
E,
Oczywiście musimy być skazany, skazani na zapach. No.
być może dlatego, że bardziej <laughs> wolę zapach benzyny i tylko i wyłącznie.
Mhm.
Natomiast temperatura jest dosyć podobna. Wystarczy faktycznie bardziej może rozpalić tą węglówkę, bo myśmy tego, ten węgiel, ten wkład węglowy delikatnie tylko rozpalili na, na potrzeby filmu. Gdybym miał korzystać okazjonalnie i nie chciałbym inwestować dużych pieniążków i chciałbym mieć coś na dłuższy, na wiele razy, standardowo zawsze polecam wkład, taki ogrzewacz żelowy, tak? Jest prosty w obsłudze, jest wielorazowego użytku i tak naprawdę od jego wielkości zależy ilość i czas tego wytwarzanego ciepła, tak?
Wielokrotnego użytku, dokładnie. Prywatnie moim ulubionym ogrzewaczem właśnie jest ogrzewacz żelowy i tak naprawdę w moim ekwipunku, jak idę na nocleg do lasu, zawsze jest ten ogrzewacz.
Ma jeden minus, mianowicie tak jak powiedziałeś, w momencie, kiedy nie jest aktywowany, ma formę torebki z żelem i jest dosyć, nie, jest dosyć wrażliwy na uszkodzenia mechaniczne.
Zdarzyło mi się sytuacja taka, że po prostu w plecaku on mi się odpalił.
Tak, aktywowałeś, ale to można jeszcze dosyć łatwo przebić.
Dokładnie.
To też jest minus.
Potem chciałem go reanimować. W moim kubku, gdzie gotuję sobie zazwyczaj herbatę, kawę, wrzuciłem ten ogrzewacz. Ze względu na duże gabaryty, no niestety nie zanurzył się cały, położyłem na ognisko i mi się przytopił, rozwalił.
I w terenie też ma duży plus. W momencie, kiedy mamy możliwość zagotowania wody, a najczęściej jakoś mamy, Możemy go w terenie reaktywować, tak użyłeś tego pojęcia, i znowu przywrócić do punktu wyjścia.
Do użytku codziennego chemiczne ogrzewacze będą jak najbardziej ok. To jest fajna sprawa.
Wydzielają, wydzielają mniej, mniej ciepła na pewno niż ogrzewacze katalityczne, ale są znacznie bardziej poręczne, łatwiej, łatwiejsze w przenoszeniu i tanie.
Dokładnie, fajna sprawa dla narciarzy. Idziemy sobie na stok, wrzucamy sobie do rękawic właśnie taki ogrzewacz, odpalamy. No i możemy sobie jeździć na nartach, mając ciepłe dłonie.
No, dla pań tak samo na plaży są dobre, bo panie nawet na plaży potrafią marznąć.
Są, tak, są takie osoby, gdzie im jest wszędzie zimno.
Tak. Ja też, no. Zimno, tak.
Niestety możemy ich obłożyć wtedy ogrzewaczami, będzie cieplej.
Dookoła, jak choinkę.
Dobra, słuchajcie, dziękujemy Wam za obejrzenie tego materiału. Zapraszam oczywiście do komentowania, subskrybowania, przywalenia w dzwona.
Dzwona.
Widzimy się w następnym filmie.
Do zobaczenia.
Cześć!